Siema, jestem PitersaN. Dzisiaj pierwszy odcinek z nowej serii Pucharu Świata Widzów. No więc zostawcie łapkę w górę, sobie dzwoneczkiem, by być na bieżąco. No i co, ja wam pokażę skocznie, jest ich 35. Wisła, Kuusamo, Niżny Tagił, Engelberg, Oberstdorf, Gapa, Innsbruck, Bischofshofen, Titisee, Zakopane, Lahti, Willingen, Sapporo. Chińska skocznia chyba. Chyba tak. Rasnov, Oslo, Lillehammer, Trondheim, Vikersund i Planica. No i tak, na starcie jest 10 zawodników. Pierwszy Kasztan, Argentyna, PitersaN drugi, Austria, Filek trzeci, Polska, Karola, Finlandia, Krwawy USA, Filipox, Polska, Razzo, Polska, Bambuko Zero, Albania, Łukasz, Polska i Maciuś, Kazachstan. Więc zaczynamy. Zaczyna Kasztan. Spóźniony, ale... A i przypominam, to są kwalifikacje, więc to jest jakby trening, bo i tak się nie muszą kwalifikować, bo mają kwalifikacje. Ojej. To jest tylko taki trening, taka seria próbna przed konkursem normalnym, zwykłym. Filek. 119 metrów. 125 musi Karola skoczyć, żeby objąć prowadzenie. I Karola skacze daleko. Ładnie, ładny skok to był 128 metrów. 129,5 metra musi Krwawy skoczyć, żeby wyprzedzić Karolę. I Krwawy też skacze daleko i chyba wyprzedzi Karolę, tak. 131,5 metra musi skoczyć Filipek, żeby wyprzedzić Krwawego. Dobry skok. 123 metry, czwarte miejsce. Razzo. Dobre wybicie. I dobry skok. 128 metrów, trzecie miejsce. 131,5 metra. Bambuko musi skoczyć, żeby objąć prowadzenie. Dobre wybicie, wysokie, ale zabrakło prędkości niestety. 125 metrów. Przedostatni skoczek Łukasz Polska.
131,5 metrów musi skoczyć Maciuś, żeby wygrać kwalifikację, jak nie to Krwawy je wygra. Chyba nie będzie tyle. Ale też ładny skok poza 125 metr. 125,5. Tak, Krwawy wygrywa kwalifikację, druga jest Karola, trzeci Razzo i tu macie dalszą listę. Będę czytał tylko pierwsze, drugie, trzecie miejsce, żeby nie zająć też dużo czasu, więc teraz przenosimy się na pierwszą serię konkursową. Zaczyna Kasztan z Argentyny. Poza 125 metr pierwszy, 126 metrów. PitersaN. PitersaN. Dobry skok, też poza 125 metr, 125,5 drugie miejsce. Filek. Zobaczymy, jak skoczy Filek. Krzywe wybicie, niestety. Ale to jakoś się nie przekłada na odległość, żeby była krótsza. 124 metry trzecie. Na razie. Karola. I ładnie skacze Karola. Będzie prowadząc, tak, prowadzi na razie. Krwawy, 130 metrów musi skoczyć, żeby przebić Karolę. I jednak skoczę krócej, ale to będzie drugie miejsce, tak, ex aequo z Kasztanem. Filipox. Nieco słabsze wybicie było i to się przełożyło, szósty jest, ale to się da wszystko nadrobić, prawda? Razzo. Razzo, dobre wybicie, ale za bardzo chyba pasywnie, ale i tak daleki skoki obejmuje prowadzenie Raxo, 129,5 metra. Bambuko 0 teraz, 131,5 metra potrzebuje, żeby wyprzedzić Razzo. Nie skacze tyle, ale skacze na tyle, żeby móc powalczyć o podium w dzisiejszym konkursie. Łukasz. Krzywe wybicie, ale raczej to nie spowoduje krótszej odległości, ale mogło być dłużej, jakby nie było tego krzywego wybicia. Dziewiąte miejsce niestety. Ale to nie jest najkrótsza odległość. 0,2 przegrał z Filipoxem chyba. I zamyka tą pierwszą serię Maciuś.
I Maciuś też ładnie skacze. 126 metrów, szóste miejsce. I wynik po pierwszej serii. Razzo pierwszy, Karola druga, Bambuko 0 trzeci. No i tu macie dalszą klasyfikację. No to co, przechodzimy do drugiej serii. Zaczyna ją Łukasz. Dobre wybicie. I to jest daleki skok, 131 metrów. I to jest nowy rekord skoczni. Oczywiście miałem kiedyś większy, ale miałem nowy dysk, mam nowy dysk i wszystkie gdzie musiałem odinstalować i tak to jest. Philip Box. Oj, oj, oj. Ale i tak dalej będzie niż w pierwszej serii. A nie, no pół metra, tak. 132 metry. Wysoko zawiesił Łukasz poprzeczkę innym zawodnikom. Filek. Ajaj, też słaby skok. Drugie miejsce. To znaczy to nie był słaby skok, ale taki przeciętny. PitersaN. Krzywe wybicie. I na tym stracił PitersaN, że krzywo wybił. I czwarty zamyka tabelę na razie. PitersaN. Maciuś. Nie patrzyłem, ile musi skoczyć, ale chyba ze 130 metrów i też krzywe wybicie niestety. Ja mam problem z tym wybiciem krzywym. Ale jest drugi. 129 metrów Kasztan musi skoczyć, żeby wyprzedzić Łukasza. I to będzie dobry skok i nie wiem, czy wyprzedzi. Tak, wyprzedza Kasztan Łukasza. 131 metrów Krwawy potrzebuje do wyprzedzenia Kasztana. Oj, oj, oj. Niestety Krwawy. Słaby skok. 117,5 metra. Bambuko 0. Ex aequo z Krwawym był. A nie. To chyba nie on był, ale poczekajmy. Ładny skok 125 będzie, 124,5 trzecie miejsce. I chyba... Kto tam był na pierwszym teraz jest, nie wiem, ale Karola. Karola. No i będziemy czekać. Czy Karola ma podium? Na pewno. I Kasztan też ma podium. Kasztan będzie albo pierwszy, albo drugi. To wszystko zależy od Razzo. Czy wytrzyma to presję?
Wydaje się, że tak, chociaż drugie miejsce. I Kasztan wygrywa pierwsze zawody, Radco jest drugi, Karola trzecia. Niestety Krwawy spadł na 10. miejsce, skoczył tylko 117,5 metra, niestety, bo problemy były po wyjściu z progu i no i niestety trzeba zapisać. Dobra, Wisła. Krwawy. Oj, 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 ale warunki, ale warunki. Ładny skok. 124 metry. 123 potrzebuje PitersaN, żeby wyprzedzić Krwawego. I ładny skok. Wyprzedza Krwawego PitersaN. O pół metra dalej skoczył, ładniejsze noty i tak dalej. Dlatego ma tyle przewagi. Ojej, oj, Filek to już... A nie, to jest Filipox. I jeszcze upadł. Chciałem pociągnąć jak najdalej, ale nie przejmuj się, to jest tylko taki trening niby. Filek. Dobry skok, obejmuje prowadzenie. 127 metrów musi skoczyć Maciuś. Za bardzo pasywnie, ale daleki skok. Obejmuje prowadzenie Maciuś, 128 metrów, najdłuższy na razie skok. Bambuko 0. Za wcześnie się trochę odbił i to chyba się odbije na odległości niestety, ale 120 metrów było. Czwarte miejsce. 129,5 metra musi skoczyć Łukasz. Łukasz, pamiętajmy, był 10 chyba po pierwszej serii tamtego konkursu, a wskoczył na czwarte czy trzecie? Na trzecie wskoczył, więc widzicie. Karola, drugie, trzecie, a nie, dobra, to Łukasz był czwarty, ale i tak dobrze z 10 na czwarte, więc Karola też ładny skok, 120, nie pamiętam ile, a teraz Raxo. Za wcześne odbicie, ale jemu nie przeszkadza, to skacze daleko, 127 metrów, drugie miejsce. Kasztan, żółta koszulka lidera. Krzywe wybicie, ale trafione w próg było tylko, że krzywe wybicie i ponad 125 metrów było raczej, 125 równe, siódme miejsce i tak się prezentuje czołowa trójka, Maciuś pierwszy, Radco drugi, Łukasz trzeci. To przechodzimy do pierwszego konkursu, do drugiego konkursu pierwszej serii.
Krwawy. Ładny skok, 127,5 metra. 129 metrów potrzebuje PitersaN, żeby wyprzedzić Krwawego. Za wcześne odbicie było. No i niestety krótszy skok. 125 metrów. Filipox. Filipox wysoko nad skokiem i to daleki skok jest 127,5 metra i obejmuje w ten sposób prowadzenie. Filek. Zobaczymy, ile Filek skoczy. Też będzie ładnie, też będzie daleko. 128 metrów, trzecie miejsce, najdłuższa odległość, ale notami przegrał. O punkt przegrał z Krwawym. A o półtora z Filipoxem chyba. Mniejsza o to, Maciuś teraz. Jak zwykle krzywe wybicie, ale po raz 125, 124,5. Piąty niestety, ale pamiętajmy, to są małe przewagi raczej i to wszystko może się zadziać w jednym skoku i to było agresywne i to się opłaciło Bambukowi. Nie wiem, jak to przeczytać, jak chcę, jak inaczej niż Bambuko. Mam nadzieję, że dobrze, jak nie, to przepraszam. Jesteś ex aequo z Filkiem na trzecim miejscu. Łukasz. Krzywe wybicie, oj Łukasz. I znowu będziesz zamykał tabelę po pierwszej serii raczej, chociaż na razie będziesz zamykał niestety. Ajajaj. Karola. Karola. Wysoko nad skokiem i pięknie i daleko. Za 125 metr, 126,5, piąte miejsce na razie. Został przedostatni skoczek, czyli Razzo. Razzo też problemy. Niestety problemy. I to się skutkuje krótkim skokiem 121,5 metra, ósme miejsce dopiero. No i Kasztan. Lider klasyfikacji generalnej. Też zapowiada się na daleki skok. 126 metrów, szóste miejsce. Więc tak, Filipox prowadzi. Krwawy drugi, Filek ex aequo z Bambuko trzeci. I macie tutaj, tak się prezentuje dalej. Karola, Kasztan, PitersaN, Maciuś, Rakso i Łukasz. Przechodzimy do drugiej serii. Łukasz. Niestety pecha ma do tych pierwszych serii.
Ale w drugiej to już inny Łukasz niż ten w pierwszej, nie? Po 18, 18,5 dostał noty. No i ciekawe, no, będzie mu ciężko teraz zawalczyć o wyższe lokaty, bo miał dużo przewagi i Raxo też jest w dobrej formie, tylko mu ten skok pierwszy nie wyszedł i pokazuje, że jest w dobrej formie. 125,5 metra skoczył. 123,5 metra potrzebuje Maciej, żeby wyprzedzić Raxo. Też będzie ładny skok, też będzie daleki skok. Pod 130 metr, 129,5 metra dokładnie. PitersaN 128,5 chyba potrzebuje. I PitersaN wysoko i wspaniale, 130,5 metra. 129,5 potrzebuje Kasztan, żeby wyprzedzić Pitersana. Położony na narty i to się przekłada na dobry skok, ale na drugie miejsce niestety nie wyprzedza Pitersana. 128 metrów, 128,5 Karola. Też ładnie, też daleko będzie. I będzie pierwsza Karola. 128,5 metra obejmuje prowadzenie przed Pitersanem. Teraz walka o podium, Filek. I niestety krótszy skok i to drugie miejsce. 129,5 metra musi skoczyć Bambuko. Ojojoj. Ajajaj, ale zepsuł skok. I Karola ma podium. Na pewno już. Krwawy teraz. I krwawy. Też słaby skok. Piąte miejsce dopiero. Co się dzieje? I kto wygra? Karola czy Filipox? Filipox dobry. Oj, oj, oj. Za bardzo na narty się położył. I siódme miejsce dopiero. Dopiero siódme miejsce. A więc zwycięzcą tego konkursu zostaje Karola. 128,5 metra przed Filkiem i Pitersanem. Dalej czwarty Kasztan, piąty Krwawy z Maciusiem ex aequo, siódmy Filipox. Niestety tu dwaj panowie zepsuli skok, ten Filipox 124 i Krwawy 124. Raxo zepsuł pierwszy skok i Łukasz też zepsuł pierwszy skok, ale potem już było lepiej.
I zobaczymy, jak to wygląda w klasyfikacji generalnej. W klasyfikacji generalnej Karola jest pierwsza. 10 punktów przed Kasztanem. Filek jest na miejscu trzecim. Raxo czwarty. PitersaN piąty, Maciuś szósty, Bambuko siódmy, Łukasz ósmy, Krwawy dziewiąty i Filip Fox jest dziesiąty, ale spokojnie, jeszcze jest 35 konkursów, więc na spokojnie, proszę się nie martwić. Więc to by było na tyle. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i co, widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.